Witam na siódmym wykładzie z algorytmów i struktur danych w ramach Akademii Programowania U M C S. Dzisiaj mówimy o kolejnej metodzie konstruowania algorytmów, o programowaniu dynamicznym. Nie chcę Was zanudzać definicjami formalnymi, co to jest, kiedy to stosuje się i tak dalej. Chciałbym powiedzieć o tym w ludzkich, ludzkimi słowami. No dobrze, więc co to jest? Programowanie dynamiczne jest sposobem radzenia sobie z nachodzącymi na siebie pod problemami w wywołaniach rekurencyjnych. Pamiętacie, być może na pierwszym wykładzie widzieliśmy przykład, jak liczyć wyrazy ciągu Fibonacciego i tam rekurencyjna wersja działała bardzo, bardzo powoli. Działo się tak dlatego, że w kolejnych rekurencyjnych wywołaniach liczyliśmy to samo. To samo powielokroć. I programowanie dynamiczne jest sposobem, jak sobie z tym poradzić. W ten sposób też poznaliśmy tak naprawdę na pierwszym wykładzie. Można zapisywać otrzymane wyniki i nie liczyć wielokrotnie tego samego. Drugi sposób liczenia wyrazów ciągu Fibonacciego, który poznaliśmy na pierwszym wykładzie, właśnie na tym polegał. Czyli myśmy tablicowali wyniki, począwszy od pierwszego ciągu aż do ostatniego. Czyli czego potrzebujemy, żeby używać programowania dynamicznego? Potrzebujemy pewnej rekurencyjnej zależności, która uzależnia wynik, jaki ma zwrócić nasz program, czyli wynik dla danej instancji problemu, od wyników podproblemów. To jest pierwsza rzecz. Potrzebujemy jakiejś rekurencyjnej zależności. Druga rzecz jest taka, że liczba podproblemów, które są do policzenia, musi być ograniczona. Znaczy ograniczona w tym sensie, że ich nie może być za dużo, bo musimy być w stanie je wszystkie policzyć. Bo to, że nie liczymy niczego wielokrotnie, to jeszcze nie oznacza, że tych podproblemów nie jest za dużo dla nas. Kolejna rzecz, jakiej używamy zwykle w programowaniu dynamicznym, jest sposób opisywania tych podproblemów. W programowaniu dynamicznym zazwyczaj podproblemy opisywane są jakimiś parametrami. Zobaczymy to za chwilę na różnych przykładach. Chodzi o to, żeby łatwo było potem stablicować wyniki dla tych podproblemów. Czyli parametry naszych podproblemów pozwolą nam w łatwy sposób zapisać uzyskane wyniki w tablicy.
Zazwyczaj też to jest tak, że dzięki temu, że mamy sensownie wybrane parametry, łatwo jest ustalić kolejność liczenia wartości wyników dla tych podproblemów. W klasycznym programowaniu dynamicznym my nie schodzimy rekurencją z góry na dół, tylko zazwyczaj liczymy wartości dla wszystkich podproblemów jakby na zapas, od dołu idąc, czyli najpierw dla tych najprostszych, potem dla trochę bardziej skomplikowanych i tak dalej. A więc my musimy ustalić jakąś kolejność, tak żeby w momencie, kiedy liczymy wartość rozwiązania dla jakiegoś podproblemu, to żeby wszystkie składniki, których potrzebujemy, żeby wartość dla tego podproblemu policzyć, no, były już dostępne, były żebyśmy je wcześniej policzyli. Tak? No dobrze, to przypomnijmy sobie rozwiązanie problemu liczenia wartości ciągów Fibonacciego. Przypomnijmy je sobie. Chciałbym na, na tym przykładzie pokazać jeszcze jedną rzecz. Najpierw widzimy klasyczne, rekurencyjne rozwiązanie. W tym rozwiązaniu, tak jak już powiedziałem, wielokrotnie liczymy tą samą wartość. Tak, bo zarówno funkcja f jeden od n minus jeden, jak f jeden, f minus dwa, obie te funkcje wywołują rekurencyjnie tą samą funkcję dla argumentu n minus trzy, tak? Czyli on już będzie liczony dwukrotnie. To oznacza, że wartość tej funkcji dla n minus cztery będzie liczona trzykrotnie. Dla n minus pięć pięciokrotnie i tak dalej. Dla zera i jedynki ta wartość będzie liczona wykładniczą liczbę razy. Sposób, który poznaliśmy na pierwszym wykładzie, polega na tym, że zapamiętujemy wyniki. Czyli najpierw liczymy jakby f od zera, później od jeden i tak dalej. I wyniki zapisujemy w tablicy. Nie używamy tu żadnej rekurencji, tylko w pętli liczymy kolejne wyrazy ciągu Fibonacciego i zapisujemy je do tablicy. Wadą tego rozwiązania i ogólnie wadą programowania dynamicznego jest duże zapotrzebowanie na pamięć. Bo, te, bo żeby pamiętać wyniki, no to musimy zająć jakoś, jak, jakiś obszar pamięci. Czasami jesteśmy w stanie z tym sobie poradzić. Na slajdzie widzimy sposób, jak ograniczyć zapotrzebowanie na pamięć. Jeżeli interesuje nas tylko enty wyraz ciągu Fibonacciego, to wszystkie wcześniejsze wyrazy liczymy tylko po to, żeby wykorzystać je do wyliczenia kolejnych. Ale zwróćmy uwagę, że nasza rekurencja nigdy nie sięga dalej niż dwa wyrazy do tyłu. Tak? Bo żeby wyliczyć katy wyraz ciągu Fibonacciego, my potrzebujemy wartość k minus pierwszego i k minus drugiego, a wcześniejsze są nam niepotrzebne. To oznacza, że w każdym momencie potrzebujemy tylko trzy, tak naprawdę trzy komórki naszej tablicy. Dwie przechowujące już wyliczone wartości ciąg, wyrazów ciągu Fibonacciego i jedną komórkę, żeby zapisać właśnie liczony wyraz. Ktoś mógł powiedzieć, że to niepotrzebne komplikowanie programu, bo tutaj akurat nie ma problemu z... Tak, to jest tylko jednowymiarowa tablica, więc tej pamięci nie potrzebujemy jakoś bardzo dużo, ale chcę Wam pokazać na takim prostym przykładzie, że to jest proste. Więc jeżeli mamy jakiś parametr, względem którego nie sięgamy głębiej niż o ileś, tak, w naszym przypadku o dwa w rekurencji, to wystarczy do tej wersji programu, która pamięta całą tablicę, wstawić taki magiczny kawałek. Widzimy, tam jest wstawione modulo trzy. Ponieważ potrzebujemy tylko trzech elementów tablicy, to nasza tablica T ma, jest teraz trójelementowa. Pętla, wszystkie wartości iteratorów i tak dalej się zupełnie się nie zmieniły. Natomiast to, co się zmieniło, to tylko tyle, że my wszystko liczymy modulo trzy. I to już działa, bo teraz będziemy zapisywali tą tablicę cyklicznie. Za pierwszym razem nasz element wyrazu trafi do ostatniej komórki tablicy, trzeciej, ale następ-, w kolejnej iteracji trafi do pierwszej, później do drugiej i tak dalej, w zależności od tego, które wyrazy są tymi potrzebnymi, a która komórka jest już nam niepotrzebna i możemy tam zapisać nowy wyraz. To jest taki sposób, który działa automatycznie. Nie trzeba się nad tym zastanawiać. Programowanie dynamiczne, podobnie jak algorytmy zachłanne, stosujemy często do problemów optymalizacyjnych. Czyli wtedy, gdy spośród dozwolonych rozwiązań chcemy wybrać to w jakimś sensie najlepsze. Dlatego w dalszej części wykładu zobaczymy między innymi, jak wasze ulubione problemy, których zachłanne rozwiązania zobaczyliśmy na poprzednim wykładzie, jak te wasze ulubione problemy rozwiązać przy użyciu programowania dynamicznego. To tyle w tej części wykładu. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych części.